Tutaj, widzowie, macie problem oto z takim długopisem. Sprężyna chodzi ciężko i w ogóle ciężko jest wam wcisnąć go. Mam na to sposób. Patrzcie. Bierzemy oto ten długopis i go rozkręcamy. Poczekajcie chwilę. Oto on. Patrzcie, jaki typ sprężyny ma ten długopis. Ma oto taką sprężynę. Ja się znam na długopisach i to dobrze. I rozkręcamy jakiś inny długopis. Może być od nauczycielki z biurka. Tą sprężynę wywalamy i montujemy sprężynę o takiej średnicy. I długopis chodzi bez zarzutów.